Dzień dobry wieczór, witam w piątym odcinku z Złotych Zagadek z The Talos Principle dwa. Jesteśmy w Zalanej Dolinie, Północ dwa. E, ciało poznawcze, tak się zagadka nazywa. To będą abs-, dokładnie, to będą absorbery i to będzie trudne i skomplikowane niestety. Mm. I już widzę, że jest pewien, pewien mankament. Co ja mam tu zrobić? Aha. Okej. No jednak to nie jest takie oczywiste. Dobra, może zrób, zobaczmy najpierw najprostszą rzecz, jaką się tylko da zrobić. Co to robi? Czy to robi coś samo z siebie? Chyba nie. To nie robi raczej nic. Co ja mam teraz zrobić? <laughs> Czekaj. Aha, bo to, to jest czerwone, to jest czerwone. Aby układać niebieskie, potrzeba niebieskiego. Tylko, że... A, okej. Dobra. Tu jest takie irytujące. Już widzę, jakie to będzie męczące. Już widzę. A może nie? Może nie będzie takie męczące wcale? Może będzie proste? No ja doskonale wiem, co ja właściwie mam tu zrobić. Mianowicie, ja po prostu mam... Yy, no, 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 dokładnie. Dokładnie to mam zrobić. Tylko se to, tylko se kolejny. Ty, bo to może być jakaś strasznie prosta zagadka. <laughs> Tak nie żeby coś, ale yy, zrobię sobie większy, większy kąt, nawet nie będę musiał psuć tego, znaczy no nawet mi się to nie zamknie. Jak to dobrze zrobię, a bo nie zrobię tego, aż tak chyba, aż tak się nie da wychylić tego. O, chyba się, chyba się da. Albo się nie da. Da się. Wspaniale. O to właśnie chodziło. U, jednak to nie jest takie proste. Dobra, już widzę. To jednak nie jest takie proste, bo już widzę pewien problem. Bo co chciałem zrobić? To z tym, to zmienić na czerwone, to dołączyć tu i mamy zagadkę. Czy to jest proste jednak? To jest takie proste. To jest takie proste przecież. Wystarczy zrobić tak. No, No właśnie, najprostsze rzeczy nie pomyślałem. Ty, bo... Nie no, trzy minuty? Trzy minuty, złota zagadka w trzy minuty? Jakiś rekord chyba. No cóż.
For Athena, Miranda's death was final, and it was the finality of it that was so unbearable.
Teraz posłuchajmy na koniec jeszcze.
Even with the technology we were creating, there was no way of reaching back into time to save her. We were moving forward, relentlessly, the days flying by, and with every day Miranda was further away. I think that was the first time I really understood what it means that time is a dimension. I could measure the distance between us in minutes, hours, days, years. But if what broke Athena was accepting that distance, for me, it was the opposite. I refused to accept it. The universe had already taken so much from us. It didn't get to take my daughter.
Okej. To czyli już coś mi się wydaje, co, mogło, co mogli zrobić, ale cóż. Zrobiłem <laughs> tą zagadkę w, w trzy minuty. Nawet mniej w sumie, nie, mniej niż trzy minuty, bo jeszcze musiałem, no nie, no w sumie, no powiedzmy trzy minuty. E, to jest rekord. Bo jakby dlaczego, dlaczego w ogóle tak szybko mi to poszło? Ja nie wiem dlaczego. Może to zagadka prosta, albo po prostu ja bardzo szybko zrozumiałem jej zamysł. Przede wszystkim no to sam fakt tego, że już musimy cały czas po prostu działać, jeżeli są jakieś lasery, to prawdopodobnie trzeba będzie je zablokować sobą, żeby to zadziałało. To już jest, nauczy-, to, to już jest coś, co, co, się, co mnie nauczyły te trudne zagadki, że jakby ja też jestem, można powiedzieć, pewnym elementem w tej grze, w tej zagadce, że ja też muszę stanąć, coś zablokować, żeby odpaliła się reakcja łańcuchowa i tak dalej. No, natomiast co tutaj u mnie było takiego, co, co ja tutaj takiego oczywistego zobaczyłem? E, no bo troszeczkę podciągnę ten odcinek, żeby nie trwał trzy minuty. <laughs> E, co takiego oczywistego zrobiłem? Już, już tłumaczę. Jeżeli zagadka polega na tym, że na początku to dostaje od samego początku kolor czerwony, to oczywiste jest, że kolor czerwony dalej będzie dla tej rzeczy, ale oczywiste jest to również, że tu będziemy musieli najpierw otworzyć to i to ma być cały czas niebieski kolor. Pomimo, że teoretycznie może się wydawać, że my to otwieramy tylko po to, żeby, żeby tym zdobyć niebieski, żeby ten niebieski był pod te, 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 do tego rzeczy, do tej rzeczy, nie? No oczywiście tak nie jest.
To jest chodzi tylko o to, żeby być w stanie wyprowadzić ten niebieski poza tutaj obszar, żeby zrobić jakby automatyczne drzwi, żeby to było na stałe otwarte dzięki temu. No i później to już wiadomo, później to ta gwiazdka szła tam, no i na początku miałem takiego laga, nie? Bo ha, ha, ale przecież jak, jak to se, powiedzmy na razie nic z tym nie robimy, jak to jest tak i to jest niebieski kolor wtedy, wtedy to był kolor niebieski, znaczy no wtedy to był pusty kolor, o i co ja mam zrobić? Przecież to nie weźmie, bo to się blokuje. No i właśnie ja, ja muszę wykorzystać samego siebie jako blokadę, bo to se zdobędzie kolor i się, i się połączenie przerwie. Mogę zrobić po prostu tak i zagadkę rozwiązania. Także jak wam się odcinek podobał, krótki, bo krótki, ale jak wam się podobał, dajcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie, no i lajkujcie i widzimy się w następnych, no i cześć.